Z tej strony Kiteł, witajcie w nowym odcinku z Geometry Dash. Dzisiaj zajmiemy się budową niesamowitego poziomu zwanym electrosilent, bo tak się nazywa moja mapa. Trzeba zmienić. Wygląda to dobrze. Ale nie będzie wyglądało tak, jak to zrobiłem wcześniej tam. Bo tutaj końcowy segment jest tak problematyczny. Wytłumaczcie mi, co to jest! Jezu, co ja stworzyłem, ale to jest... Ten końcowy segment jest najtrudniejszy. Najgorsze jest to, że te kolce będą znikać. Poprawię sobie trochę. Bo chcę włączyć kamerę, nie? Działaj. Halo? O, tu jesteś. Więc tak. Plan jest prosty, tylko trzeba to przesunąć trochę. O, git! <laughs> I ostatni skok.
Experience at Space.
Jezu, reklam. Muszę się posłużyć internetem trochę.
Have a and what I keep <laughs> has level.
Jezus Maria, gdzie ten...
And I thought it was really funny because this song First thing, one player and boys in here to make it like dumb hard.
Nie.
Now,
Nie, to już wiem, jak to naprawić. Będzie jeszcze gorzej. Siup. Siup.
Dobrze, nie zacząłem budować, aż 3 minuty nagrania minęły. Kocham budować levele Geometry Dash. Czekaj.
However, the only problem is for the number one player in Geometry Dash, this is just light work, and we ain't about that life.
Czekaj.
So I'm adding, because it's a challenge, and every challenge.
Czyli w skrócie jednak dobrze zrobiłem. Nieważne. Będziemy się skupić bardziej na ostatnich fragmentach. Ja chyba to poprawię, bo widziałem, jak tutaj zahaczyłem, nie? Czemu to jest koledzy w bloku? Nieważne. O, czekajcie, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Właśnie na to wpadłem. Siup, siup. Jezu, co ja sobie wymyśliłem? To jest takie głupie, ale bardzo śmieszne, nie? <laughs> Sorki, nos mnie trochę zaswędział. Siup. Mam pomysł, jak możemy tę końcówkę zrobić. Bo to zabezpieczyłem piłami, nie? Zainspiruję się Silent Club Step. Niewiele widzę. <laughs> Jak to wygląda głupio. Znaczy częściowo się oczywiście zainspiruję. Bo level będzie praktycznie to niemożliwy do przejścia. W sumie na to się zapowiada, bo Silent w Geometry Dash oznacza levele niemożliwe do w ogóle pokonania. To się zdaje, że nawet Sonic będzie mieć z tym problemy. Przecież ta mapa chyba zajmie pierwsze miejsce w top najgorszych map na świecie. Co to jest? Więc tak. Jezu, wycisz! I znowu, chociaż... Dobra, działa.
Aaaa! To jest takie głupie. Sorki, widzę za taki jumpscare. Ale to żebym zepsuł. Głupia kominiarka. Dobra, naprawię to. Co, Lelusia? Dobra. To wszystko git. Dobra. Proszę bardzo, trochę naprawione, ale co z tego, bo jeszcze bardziej to chyba zepsuję zaraz. Where I am? Gdzie ja jestem do diabła? A no tak, zapomniałem, że jak włączyłem Ignore Damage, to tak to się potem skończyło. Ale wyobraźcie sobie coś się tutaj przycisnąć, nie? W sumie to wszystko, nie? Co by tu jeszcze poprawić? Dobra, już wiem. Chyba już wiem, co można zrobić. To obniżyć! Tak po trochu. Deselect. Nie wiem, jak to twórca sobie wyobraża taką mapę, że no, jakiś randomowy gość jeszcze robi sobie właściwie już parę typów, bo widziałem, jak pan The Real Silent zrobił Silent Clubstep. I mapa jest chyba bardzo trudna, patrząc po tym, że tam jest taki beznadziejny segment z UFO, którego praktycznie nie można zobaczyć. Bo tam się co chwilę ten jest portal mirror. Mirror? What the? Co jest grane?
Znowu do limbo trafiłem. Znowu do otchłani trafiłem. Dobra, myślę, że cały level już raczej skończony. Ale się to nieźle tam pobugowało, tylko tyle powiem. Dobra, myślę, że to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subajka i lajka. I ja was żegnam, papa. Jezus Maria.